Możemy? Dobry wieczór Państwu. Konferencja prasowa po spotkaniu Wisła Płock, Raków Częstochowa. Na konferencji witam trenera Marka Papszuna.
Dzień dobry.
I zanim przejdziemy do pytań, trenerze, z okazji zdobycia Mistrzostwa Polski od całej Wisły Płock, tutaj dla nas drobny upominek. I gratulujemy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Yy, no to najpierw poprosimy o komentarz oczywiście.
No taki, taki mamy moment, moment trudny, tak, no bo, bo wiadomo, my mistrzostwo, gratulacje, ja wiem Wisła w jakiej jest sytuacji i dzisiaj ta porażka na pewno, na pewno stawia ją w jeszcze trudniejszej, ale, ale no cóż, no ja, ja jako trener tutaj nie jestem w tej, trener przeciwnej drużyny, nie jestem w tej sytuacji nic w stanie poradzić, no bo my dalej mamy swoje cele i, i, i chcemy wygrywać. Jesteśmy profesjonalną drużyną i mimo zdobycia mistrzostwa chcemy, chcemy pokazać, że w tym sezonie byliśmy po prostu poza zasięgiem i, i skończyć tą ligę z jak największą, z jak największą przewagą. No dzisiaj ten mecz to pokazał, bo w całym spotkaniu, mimo tego, że w dłuższy czas przegrywaliśmy, no to, to myślę, że byliśmy takim zespołem lepszym i, i no stworzyliśmy też, też więcej, więcej sytuacji, choć Wisła się starała, później starała się też bronić bardzo mocno, no ale jednak, jednak przełamaliśmy ten mur i zdobyliśmy dwie bramki i, i wygraliśmy. Dlatego, dlatego no bardzo się cieszymy, bo wiemy, że przegraliśmy dwa ostatnie spotkania i też chcieliśmy uniknąć takiej sytuacji, że, że właśnie narracja jest tylko pod wynik i nie, nie, nie ma, nie ma takiej analizy sytuacji, jaka nasza sytuacja była kadrowa. Też, też jak, jakie mieliśmy trudności w meczu z Koroną w pierwszej połowie, więc cieszę się bardzo, że, że wygraliśmy. Natomiast Wiśle no, życzę, żeby, żeby, żeby się, się utrzymała. No i jak, jak każdemu, ale no niestety ktoś będzie z tej ligi musiał spaść, oprócz jeszcze tych drużyn, które już spadły, czyli Miedzi, Miedzi i, i Lechii. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy są pytania do trenera?
Tak, ja mam pytania, nawet trzy. Dzień dobry, panie trenerze, Jordan Tomczyk z portalu Polska Piłka. Ja również przyłączam się oczywiście do gratulacji. Chciałbym na chwilę wrócić jeszcze do tego poprzedniego sezonu, kiedy mistrzowski tytuł dosłownie na ostatniej prostej wymknął wam się z rąk. No właśnie, co pan wtedy powiedział i jak pan zmotywował swoich piłkarzy do tego, by no, nie podłamali się tym niepowodzeniem, a wręcz przeciwnie, żeby z takim przytupem, jak to miało miejsce w tym sezonie, weszli właśnie w ten nowy sezon, bo domyślam się, że tutaj też musiała zostać wykonana spora praca psychologiczna przez pana i przez sztab.
Mhm. No muszę pana sprostować, bo wiem, że tak się utarło, tam powtarza pan historię taką, która nie ma, nie miała miejsca, bo nam się nic nie wymknęło. My byliśmy w zeszłym sezonie dwa razy w całym sezonie na pierwszym miejscu. To wymsknęłoby się Lechowi, gdyby on tego mistrzostwa nie zdobył. Oczywiście my na trzy kolejki przed końcem, czy cztery, już nie pamiętam, byliśmy na pierwszym miejscu, mając równą ilość punktów z Lechem. Równą ilość. Decydowały oczywiście bezpośrednie mecze. No i, i to, to była taka sytuacja. Natomiast faktem jest również, że my do Lecha po pierwszej rundzie bodajże mieliśmy dziewięć punktów straty. Odrobić taką stratę do zespołu, który był zbudowany i pod mistrzostwo na stulecie, mający no wszystko w, w swoich rękach, od, od infrastruktury, stadionu, budżetu, wszystko, wszystko. To co nam się mogło wymsknąć? Byliśmy, my byliśmy szczęśliwi, że mogliśmy nawiązać rywalizację. Oczywiście po sportowemu chcieliśmy ją wygrać, bo, bo dogoniliśmy Lecha, a dla takiego klubu jak my, wicemistrzostwo Polski w poprzednich latach to był olbrzymi sukces, olbrzymi, bardzo duży sukces. Oczywiście dzisiaj mistrzostwo jest jeszcze większym sukcesem i tak należy na to, na to spojrzeć. Nam się nic nie wymsknęło. Ja nie musiałem nad nikim, niech pan mi uwierzy, nic pracować, bo my pracowaliśmy tak jak zawsze z dnia na dzień, wierząc, że nasza praca przyniesie efekty. Tu żadnych problemów nie było, niech pan uwierzy, tylko był duży entuzjazm, duża wiara w to, że jesteśmy jeszcze w stanie zrobić krok do przodu i, i sięgnąć po, po, po marzenia, ale też nad tym się nie zastanawialiśmy, o tym w ogóle nie rozmawialiśmy w kategoriach jakiejś porażki, tylko wręcz przeciwnie. Cieszyliśmy się z wicemistrzostwa, ze zdobycia Pucharu Polski i dalej spokojnie pracowaliśmy, czego efektem dzisiaj mamy no, mistrzostwo, wielki sukces, ale też byliśmy w finale Pucharu Polski, nie należy o tym zapomnieć, gdzie, gdzie na całej drodze <clears throat> nie straciliśmy bramki.
Okej, to jak najbardziej wierzę. Dziękuję za wyjaśnienie. Drugie pytanie, bo wiadomo, trenera zazwyczaj rozlicza się głównie z wyników, ale poza samymi wynikami sportowymi, z czego jest pan najbardziej dumny, jeśli chodzi o pracę w Częstochowie? Co panu udało się takiego zbudować, co chciałby pan też powtórzyć w nowym klubie, który będzie pan prowadził w bliższej bądź dalszej perspektywie?
No, dumny jestem przede wszystkim z całego klubu, no, z tego, jak klub się rozwija, z tego, że ja miałem duży wpływ na rozwój tego klubu po prostu, nie tylko na zawodników, na ludzi w sztabie, tak, bo, bo ci ludzie też się e, systematycznie rozwijają, ale, ale też na to, co, co ten klub dzisiaj sobą reprezentuje, jakie ma już struktury, prawda, i, i że jest w stanie nad tym wynikiem sportowym nadążyć. To, to jest, to jest bardzo, bardzo ważne. Czyli tak podsumowując, to jestem dumny z rozwoju całego klubu.
Okej, i ostatnie pytanie, bo widziałem już w nie, nie pierwszym meczu, było tak, że pana następca Dawid Szwarga już podpowiadał też piłkarzom, brał również z panem udział w tym meczu, można powiedzieć na ławce trenerskiej. Czy ma pan takie przeświadczenie, że krótko mówiąc pozostawia pan Raków w dobrych rękach?
No, Dawid jest dwa lata <clears throat> asystentem, a, a pierwszym asystentem jest od roku, więc w każdym meczu, jaki graliśmy, on brał udział i, i, i przed ogłoszeniem równocześnie. Poza tym, że odpowiada za stałe fragmenty, gdzie, mm, gdzie on tym zarządza, nie może być dwóch trenerów, więc często też jest, jest przy linii, ale, ale to też jest mylne spostrzeżenie niestety, bo, bo tutaj on zna swoją rolę i wie, że, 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 że do trzydziestego czerwca, no może wcześniej, bo już zacznie okres przygotowawczy prawdopodobnie on. <clears throat> Trenerem jeszcze jestem ja, ale, ale oczywiście, mm, tak jak powiedziałem, no to, to nie jest tak, że, że ja zarządzam wszystkim, tylko Dawid też ma swoją rolę zarządzającą, dlatego widzimy często nas wymieniających się, czy też radzących wspólnie, jakie decyzje podjąć, czy jakie mamy spostrzeżenia na temat meczu. Tak było zawsze, bo na tym polega współpraca w sztabie.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, trenerze. Czy jeszcze pytania? Przepraszam, widzę, że jeszcze są. Zapraszam.
Grzegorz Nowaczyk, Polskie Radio. Panie trenerze, była w tym meczu, jeszcze wracając do dzisiejszego spotkania, była w tym meczu taka chwila, że pomyślał pan, że z pana piłkarzy już no tak uszło trochę powietrze po tym, że momencie, kiedy zapewnili sobie mistrza Polski. Czy patrząc na to, że przeważaliście właściwie przez całe spotkanie, w ogóle nie było takiego momentu, że pan pomyślał, że oni już trochę w głowach odpuścili sobie ten sezon?
Nie, ani, ani przy, przez chwilę mi taka myśl nie przyszła nigdy. Przez siedem lat prowadzenia zespołu, czyli no pewnie z trzysta meczów już było, <clears throat> więc sporo. Przypominam sobie, że, że awansowaliśmy też i wcześniej, tak, i, i Chyba też zapewniliśmy sobie utrzymanie w pierwszym sezonie wcześniej i nigdy nie było takiej sytuacji, żebyśmy odpuścili. Oczywiście mogliśmy nie wygrać, tak, tak jak z Lechem nie wygraliśmy, ale nigdy zespołowi nie brakowało zaangażowania i chęci woli zwycięstwa i, i o to się po prostu nie martwiłem, bo na tym polega systematyczna praca, że wiesz, co zespół zrobi nawet w takich momentach, bo już masz, masz doświadczenie, wiesz, wiesz też jak, jak tych ludzi prowadzić do tego, żeby taka sytuacja nie miała miejsca, żeby właśnie chcieli wygrywać, żeby byli cały czas nienasyceni i to jest, to jest właśnie to, co jest, co jest bardzo, bardzo ważne.
Bardzo dziękujemy. Jako że nie ma więcej pytań, to dziękujemy trenerowi za udział w konferencji i za chwilę wracamy z trenerem Wisły Płock.
Dziękuję bardzo. Dziękuję jeszcze raz i